Na następnych dwóch urządzeniach pracujemy nad koordynacją ruchową i mobilizacją niektórych stawów. Wchodzimy sobie na maszynę, która nazywa się Surfer. Mocno trzymamy się rączek i staramy się wyhuśtać dolną część ciała, trzymając górę nieruchomą. Możliwy jak największy zakres ruchu. Ćwiczenie bardzo ładnie wzmacnia mięśnie brzucha, mobilizuje stawy krzyżowo-biodrowe, kręgosłup lędźwiowy. Starajcie się nie robić tego w takim krótkim zakresie, ponieważ nic Wam to nie da. Naprawdę złapmy się mocno i wyhuśtajmy się jak najdalej to możliwe. Z drugiej strony mamy urządzenie, które nazywa się stepper, chociaż nazwa jest troszeczkę mylna. Na tej maszynie rotujemy swój tułów i kręgosłup, tak? Trzymamy się mocno poręczy, obojętne gdzie się złapiecie, tak żeby się czuć stabilnie. Góra pozostaje nieruchomo, a dół skręcamy. Starajcie się w miarę możliwości zostawić górę nieruchomą. Nie róbmy tego całym ciałem, bo traci sens. Tylko górę trzymamy, a sam dół pracuje. Tak samo mobilizujemy sobie kręgosłup, pracujemy mięśniami brzucha, na lekko ugiętych nogach. <clears throat>